Dzień dobry Państwu. Nazywam się Karolina Wiśniewska i jest mi niezmiernie miło móc przedstawić Państwu Sylwestra Wilka, recenzenta portalu czasnakomiks.pl. Porozmawiamy o tym, jak wyglądały jego początki z komiksami, czy komiksy są nadzieją dla, wierząc badaniom, upadającego czytelnictwa w Polsce oraz czy są tematy, których w komiksie poruszać nie wypada. Serdecznie zapraszam. Od ilu lat towarzyszą Ci komiksy i jak wyglądała Twoja droga do obecnego stanu, czyli jak się domyślam, fascynacji komiksami?
Od ilu lat to trudno powiedzieć, bo moje pierwsze komiksy przeczytałem gdzieś w latach 80., miałem wtedy kilka lat.
I już potrafiłeś czytać.
Ja się nauczyłem czytać dosyć późno, bo dopiero jak poszedłem do zerówki, nie chodziłem do przedszkola.
Na komiksach?
Nie, to była bardzo sławna książka, która się nazywała, no właśnie, jak pamiętasz, Ala Makota?
Ala Makota to był elementarz, z tego co pamiętam.
Elementarz. To był taki elementarz bardzo znany.
Mhm.
A moje pierwsze komiksy, nie pamiętam jaki był pierwszy, ale pierwsze to były coś z Tytusów, Tymu Tytusa, Romka i Atomka, albo Jonka, Jonek i Kleks.
Tytus, Romek i Atomek, tak?
I bardzo wrył mi się w pamięć pierwszy komiks, który mnie zafascynował, to był Thorgal, 9. tom Łucznicy.
Jesteś ojcem dwóch cudownych synów. Czy oni też zaczynali od tych komiksów? Podsunąłeś te komiksy swoim dzieciom?
Podsunąłem komiksy swoim dzieciom, były Tytusy, gdzieś leży też Smok Diplodok, to też jeszcze czwarta pozycja, w której gdzieś tam zaczynałem, Podróż Smokiem Diplodokiem Baranowskiego, ale były też nowocześniejsze komiksy i są nadal typu Amulet albo Gnat. To są komiksy, które bardzo lubimy. Czytamy bardzo stare pozycje z lat 50. Kaczogrodu.
Czy komiksy też sprawdziły się u twoich synów? Też obudziły w nich fascynację?
To są komiksy, które czytam z synami. Samemu mi jest je trudno czytać. Próbowałem przeczytać sam Amulet.
To już nie ten etap.
Jest zbyt dziecięcy, żebym cieszył się samodzielnie.
Jasne.
Natomiast dzieląc ten komiks, jesteśmy w stanie go przeczytać, jesteśmy w stanie o nim rozmawiać. Sprawia nam frajdę. I to uzupełniając jeszcze, miałem dwa początki czytania, a właściwie to trzy, bo trzeci jeszcze z dzieciakami.
Czy między tymi początkami były jakieś kryzysy?
Tak, miałem bardzo długą przerwę, około 10-letnią, nie czytałem w ogóle komiksów w żadnej formie i spowodował to mój ulubieniec z pierwszej fazy Spider-Man.
Obraziłeś się na niego w pewnym momencie.
Obraziłem się na niego, bardzo mocno zapowiadane crossover, czyli wydarzenie pomiędzy tytułami, pomiędzy różnymi komiksami. Maximum Carnage było tak źle napisane, tak rozwleczone, że przestałem czytać komiksy na 10 lat. Po 10 latach kolega z pracy pokazał mi, że komiksy nie muszą być infantylne i nie muszą być kierowane do dzieci i były to przede wszystkim dwie pozycje stricte dla dorosłych. Jedna to Sandman Neila Gaimana, 10-tomowy opowieść o Władcy Snów.
Imponujące rozmiary.
Tak. I zahaczający też o literaturę klasyczną typu Szekspira. A drugi to byli Strażnicy Alana Moore'a. Dekonstrukcja superbohaterów.
Czyli wychodzi na to, że mimo fascynacji komiksami nie jesteś bezkrytyczny wobec nich. Czytałam twoje recenzje i potrafisz czasem dokopać autorom. Na co zwracasz uwagę, sięgając po kolejną komiksową pozycję?
Mam swoich ulubionych twórców. Teraz jest jednym z najbardziej ulubionych chyba jest Kanadyjczyk Jeff Lemire. Chyba najbardziej go lubię z jego pozycji, które najmniej śmierdzą pieniędzmi, takimi najbardziej autorskimi.
Czyli niekomercyjne.
W pierwszym rzędzie pojawia się Podwodny Spawacz i Trillium. No natomiast wiadomo, każdy to co robi, robi dla pieniędzy, więc Lemire'a ścieżki zaprowadziły i do Marvela, i do DC. No po te pozycje nie sięgnąłem, ale no z innych powodów może.
Żyjemy w czasach obrazkowych. Ludzie chętniej oglądają filmy niż czytają książki. Czy uważasz, że komiks jest złotym środkiem, połączeniem obrazu i treści, choć są komiksy bez treści? Ale czy to jest ten czas, kiedy ta forma ma największą szansę na trafienie do młodych umysłów?
Komiks jest środkiem, ale czy złotym? To trudno powiedzieć, to zależy od zrównoważenia użytych środków w komiksie, ponieważ może być przewaga tekstu, w komiksie może być przewaga obrazu, w komiksie są komiksy zupełnie nieme. Czy komiks ma szansę dotrzeć do młodego czytelnika? Tak, jak najbardziej. Gruba książka dzieciaka raczej przerazi, a ładne obrazki mogą jedynie zachęcić.
Chciałabym teraz z Tobą porozmawiać o bezprecedensowej publikacji w świecie komiksu. Muzeum na Majdanku wydało ostatnio Chleb Wolnościowy, czyli komiks o obozie koncentracyjnym. Dobry pomysł? Mając w perspektywie to, że żyjemy właśnie w świecie obrazkowym, że komiks jest bardziej atrakcyjny od opasłych tomów, podręczników od historii, jak sam powiedziałeś. To jest dobry pomysł.
Tutaj są dwa wątki. Czy to jest dobry pomysł, to już zostało sprawdzone przez Arta Spiegelmana. Jego opowieść o obozach śmierci. Jest to Maus. Maus jest sam w sobie kontrowersyjny z dwóch powodów. Właśnie forma komiksu i to takiego komiksu nawet nie tyle malującego, pokazującego obrazy bardzo realistycznie, ale w bardzo komiksowy sposób. Dlatego, bo Art Spiegelman pokazuje swojego ojca, pokazuje siebie jako mysz. No myszy człekopodobne, ale nadal są to myszy. Niemcy są tam kotami, no, czyli jest ta zależność też pokazywana między predatorem, łowcą i ofiarą. A druga bardzo kontrowersyjna to przedstawienie Polaków jako świnie. I Maus został nagrodzony w 1992 roku nagrodą Pulitzera. Więc tak, komiks może i udowadnia, że jest w stanie pokazać to w poważny sposób. Drugi wątek, bardzo rozległy, no to historia. Ja po podstawówce i po szkole średniej opuściłem budynki szkolne z nienawiścią do historii. To, w jaki sposób moi historycy pokazywali, przekazywali historię, było niestrawne.
Daty, pigułki, nie zostało mi z tego nic. Natomiast po jakimś czasie, wtedy gdy zaczęła się u mnie fascynacja przebiegiem i konsekwencjami Powstania Warszawskiego, sam zacząłem szukać historii. Nie tyle same komiksy, bo komiksy historyczne też się pojawiły, ale później. Najpierw pojawiła się fascynacja, szukanie tego, co mogę znaleźć. Okazuje się, że historia jest ciekawa. W jaki sposób toczone były bitwy, jakie były strategie i to, jakie są konsekwencje, jakie są rany na miastach, na Warszawie. Można dowiedzieć się o tym spacerując po Warszawie, ale nie każdy wie, gdzie patrzy. No i w końcu komiksy historyczne, bo takich też jest kilka. Chleb Wolnościowy jest jedną z inicjatyw muzeów, a takich trzeba powiedzieć, że jest więcej. Jest Brat, który powstał dzięki inicjatywie Muzeum Powstania Warszawskiego. Jest Kryminał, Brat jest kryminałem, wydawany przez wydawnictwo Egmont. Jest komiks, który dostałem do recenzji od wydawnictwa Universitas o Wicie Stwoszu. Oni tutaj trochę krążą, żeby nie nazywać tego komiksem i piszą, że to jest poemat hero i komiksowy. Trochę się gdyby wstydzą tego, że jest to komiks. Jest to komiks z krwi i kości.
Jest powód do wstydu?
Nie, to jest bardzo dobra pozycja. No i jest też pozycja dla dzieci, którą też miałem okazję czytać. Borka i Sambor od Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie. Bardzo kolorowa, fajna pozycja.
Czyli uważasz, że nie jest to zbyt infantylna forma do poruszania tak trudnego tematu?
To wszystko zależy od tego, co chce się powiedzieć i jak, bo czy jest to infantylna. Jeżeli przekazywane są infantylne treści, no to jest wtedy forma infantylna. Jeżeli są przekazywane treści poważne, to jest to wtedy forma poważna. Mógłbym ze swojego miejsca starać się przeprosić za superbohaterów, którzy są infantylni. A skąd się ta infantylność bierze? No jeżeli mamy wielkie postacie, które dla naszego wydawnictwa sprzedają komiksy, możemy starać się coś poważnego powiedzieć, ale po pewnym czasie, gdy rozwleka się seria, czytelnik czuje, że tak naprawdę bohaterowi nie może się nic stać poważnego. Nie może umrzeć, mimo że były próby zabicia Kapitana Ameryki, były próby zabicia Spidermana i w pewnym czasie wydawnictwo wskrzeszało te postacie, żeby dalej sprzedawały komiksy.
Dokładnie, czyli jednak pieniądze.
Jednak pieniądze. Ale z drugiej strony sama etymologia nazwy komiks bierze się od comics strip, czyli komicznego paska, który gdzieś tam na początku XX wieku był drukowany w gazetach. Później to się zmieniło na comic book, bo same komiksy też gdzieś tam w latach 30. były sprzedawane już jako mała antologia. Czyli można powiedzieć, że to jest medium komediowe. Trzeba powiedzieć, że temat Holokaustu, obozu śmierci był opowiedziany przez komedię. Co prawda jest to komediodramat i mówię tu o filmie, który jest top 12 najlepszych filmów wszechczasów na Filmwebie.
Mhm.
Jest to film z 97 roku. Życie jest piękne. I można mówić tak, ale jest to komediodramat, ale z mocnymi akcentami komedii. Ja widziałem go raz, prawdopodobnie drugi raz go nie obejrzę już niestety.
To jest jeden z filmów, po których ma się ogromnego kaca. Mówiłem o tym, że komiksy dzielone są dla dzieci i dla dorosłych. Trzeba na to uważać. Mówiłem o tym, że bardzo lubiłem Thorgala i ta para twórcza Rosiński i Van Hamme stworzyli też, był wydany w latach 80. komiks Szninkiel. Jako że bardzo lubiłem Thorgala, no widziałem, kto ich stworzył, widziałem, kto był rysownikiem. Nie wiem, czy już wtedy samo to, że było polskie nazwisko, już mnie bardziej motywowało do czytania. No przekonałem rodziców, żeby mi kupili Szninkiela. Nie miał na okładce napisu tylko dla dorosłych, a są tam treści
Które odcisnęły piętno na tobie.
odcisnęły piętno, są tam sceny erotyczne, które no jak najbardziej w komiksie dla dzieci nie powinny się znaleźć. Dlatego te komiksy, które ja daję swoim dzieciom, albo czytamy razem, albo dokładnie wiem, co tam jest.
Być może forma komiksu sprawiła, że ten temat Holokaustu jest bardziej strawny. Ale czy są jakieś granice? Skończył się sezon Komunii Świętych. Myślę, że wiele dzieciaków dostało na pamiątkę Biblię właśnie w formie komiksu. Czy to jest przekroczenie jakiejś granicy?
Zależy, jak to traktować pod względem historycznym, czyli pokazania tych wydarzeń, które są przekazywane przez Biblię, jak najbardziej popieram, chociaż ta Biblia komiksowa najbardziej popularna, czyli od wydawnictwa WAM, której ilustracje zrobił Sergio Cariello, osobiście mnie nie przekonuje. Zbyt kolorowe rysunki z kolorami nakładanymi komputerowo to jest jednak czymś, co mnie odpycha.
Czyli ta estetyka po prostu nie odpowiada ci.
Dokładnie tak. Natomiast mówimy też o pewnej adaptacji, czyli przełożeniu tego, co jest oryginalnie w Piśmie Świętym na język komiksowy, a adaptacja jest to dla mnie jedno z brzydszych słów w ogóle w całym słowniku. Słownik PWN mówi o tym, że adaptacja to przede wszystkim przystosowanie czegoś do innego użytku niż było przeznaczone. Bardzo mnie to śmieszy. Czym jest adaptacja? Nożyczkami, wycinaniem i składaniem na nowo, tracąc w tym procesie bardzo dużo treści.
Czy twoje dzieci mają Biblię komiksową?
Jest Biblia komiksowa u mnie w domu.
No to myślę, że to też o czymś świadczy. Mam nadzieję, że to jest ta jej odsłona, którą akceptujesz w pełni.
Nie czytałem, więc no nie mogę powiedzieć.
A przeczytasz?
Nie wiem.
Powiedz mi jeszcze, czy jest w takim razie jakaś granica? Czy są tematy, których nie chciałbyś umieścić w komiksie? Czy jest to może na tyle uniwersalna forma, która jest kluczem do trafienia do różnych odbiorców, że nie masz żadnych zastrzeżeń?
Czy są jakieś tematy, których nie chciałabyś przeczytać w książce? Książka może mówić o wszystkim. Czy film może mówić o wszystkim?
Ja uważam, że książka może mówić o wszystkim. Mało tego, od książek, które wybieram, oczekuję wręcz tego, że będą odzwierciedlały rzeczywistość bez cenzury.
Wszystko zależy od użytych środków. Można przedobrzyć ze wszystkim. I z Treścią i z grafiką.
Czyli każdy temat, tak, pod warunkiem odpowiedniej formy graficznej, odpowiedniego słownictwa, odpowiedniego być może szacunku do tego tematu.
Tak mi się wydaje.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Jak Cię słucham, to nie mam wątpliwości, że jesteś ogromnym fanem komiksów.
<laughs>
Jak widać, komiksy to nie tylko kolorowe gazety, które pamiętamy z dzieciństwa. Marvel i DC to tylko namiastka tego, co wydawnictwa mają w swojej ofercie, a mają cały wachlarz tytułów, stylów i tematów. A na szersze rozeznanie zapraszam na czasnakomiks.pl, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękuję za uwagę. Karolina Wiśniewska.